Witam bardzo serdecznie na kanale partnerki. Tutaj macie Top Music Junior i jej składanki. Zostawiajcie suba, komenta e, i lajka, jeśli możecie. E, no składanki macie. Piszcie, jakie w ogóle chcecie składanki, to ona wam zrobi. Siemanko ludziska, z tej strony Junior. Słuchajcie, nie wiem, jak mnie widać, chyba dobrze, co? Chyba dobrze. E, dzisiaj nagramy sobie kolejny odcineczek o zachowaniu ludzi w Holandii, o, o tym, jak po prostu mnie to denerwuje, przeraża mnie coś takiego. Słuchajcie, przyjeżdżam sobie, pierwszy raz byłem na papryce i trafiłem, o Jezu, w luksusy trafiłem. Szczerze, jak mieszkanie, to trafiłem w willę. Ludzie też w porządku, chociaż później ich zachowanie też mnie zaczęło drażnić i mi się nie podobało strasznie, ale zaraz do tego przejdziemy. Słuchajcie. Mieszkając na tym domku, ścinając tą paprykę, fajna robota, w sensie robota jak robota, nie? E, chodzi się tylko po to, żeby zarobić. I słuchajcie, mm, będąc w tej robocie, e, a to słońce tak zachodzi, dlatego tak chmury są, pogoda. Dobra, słuchajcie, mieszkając w, w tym domku, e, przyjechał taki chłopak, nie? Taki łysy, taki zabawny już, od razu na wejściu rozśmiechany, już coś tam się pytał, bla, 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 ale coś tak widzę, kurde, coś chłopowi, coś nie tak, widzę po jego ruchach, po jego mowie, coś, że z nim jest nie tak, nie? No ale dobra, mówię, dobra, nie oceniam książki po okładce, bo tak zazwyczaj jest, że jeden drugiego ocenia, a ty jesteś taki, taki i taki i wiecie, a tak naprawdę nie można tak robić. No i słuchajcie, będąc sobie w, w tym domu, pracując tam tydzień później, gościu zaczął, dostał pierwszą wypłatę. W ogóle do pierwszej wypłaty pracował, wszystko elegancko, robił za czterech. Normalnie zasuwał ten gościu w tej robocie, nie? Starał się jak tylko mógł. I się ciągle wkurzał, bo przyczepiali się do niego o tempo, ale naprawdę uwierzcie, że on był... Ja tak w życiu praco-, pracowitego człowieka jak on nie widziałem. Był naprawdę. I starał się jak mógł. Dostał pierwszą wypłatę i oczywiście coffee shop, standardowo, narkotyki, jakieś kreski zaczął walić. I po prostu ten typ miał takie zachowanie, że siedział nawet z nami, przy, wszyscy siedzieliśmy razem przy stole, a on nagle się roześmiał. Aha, ha, ha, ha. I zaczął się do siebie śmiać, tak na niego. My na siebie patrzymy wszyscy, jeden na drugiego, jak na głupiego. Co mu jest, nie? A on po prostu, wiecie, miał takie odpały, że się odpalał, zaczął sam się do siebie śmiać. Nie wiem, coś zaczął mamrotać pod nosem do siebie. Ja, ha, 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 ha. I się śmiał, nie? Któregoś dnia Siostra mu tam przywiozła konsolę, no i on tak do nas zagadał, żebyśmy sobie tam pograli, wiecie, na konsoli. No i tak pograliśmy, tam więcej było chłopaków, ale zostałem z nim sam, nie? Usiadłem obok niego, on już oczywiście był najarany, ale siedzę z nim i mówię tak, słuchaj Grzegorz, bo to Grzesiu był, też go pozdrawiam, jak mnie ogląda. E, sorry, że mówię twoją historię, nie, nie obraź się, ale nie, w sensie i tak nikt nie wie, kto, kim ty jesteś, także, e, także wiesz. Nie, ale nie powinienem czegoś takiego mówić na temat, ale po prostu, wiecie, chcę wam, chcę wam przedstawić zachowanie tego człowieka, bo nie chodzi mi o niego, tylko o jego zachowanie. Po prostu takie coś mi się nie podoba. I słuchajcie, usiadłem sobie z Grzegorzem, jak chłop z chłopem i mówię do niego, ty, ty wszystkie wypłaty i wszystkie wypłaty, jakie masz, to ty przejarasz, przećpasz. Mówię, dlaczego? Dlaczego nie możesz sobie coś odłożyć, wrócić sobie do Polski? Masz prawko? Nie, nie mam. Samochód masz? Nie mam. No byś sobie zrobił prawko, kupił jakieś auto. Mówię, masz jakąś dziewczynę, rodzinę, że tak jak mogę zapytać, nie? Coś tam mówi, że ma dziewczynę, że ma dziecko, ale że ma długi, mówi. No i tak go słucham, mówię, to ile masz tego długu, że tak, tak akurat popadłeś w taki tryb życia? No mówi, że alimentów nie płacił dość długo. Ja mówię, ile nie płaciłeś? No on tam gada, że córa już, o Jezu, ile ona wtedy miała? No nie wiem, ale coś tak chyba powyżej dziesięciu lat tam miała, czy no coś mi tak świta, że coś w tym wieku powiedział. I mówi, że ma osiemnaście tysięcy długu za alimenty. I ja mówię, Grzechu, kurde, Grzechu, ile masz? osiemnaście tysięcy. I ja mówię, do czemu ty te wypłaty nie odkładasz i byś sobie oddał to, a bo z tej sytuacji już nie ma wyjścia, już, już te... Ja mówię, tak go słucham, pierdoli jakieś głupoty. Ja mówię, Grzechu, co ty pierdolisz, mówię, osiemnaście tysięcy, nawet jakbyś trafił w jakąś czulową robotę. Trzy miesiące za granicą. Dajmy na to, że zarobisz, no zarobisz, te sześć zarobisz. I masz osiemnaście tysięcy, wiecie, osiemnaście tysięcy, no nie, musiałby tam te cztery, pięć może miesięcy porobić. I masz spłacone te osiemnaście tysięcy, jesteś nowy człowiek, płacisz na bieżąco, zarabiasz, kupisz se auto, prawko se zrobisz i po co tak żyć? Nie, on jednak nie widzi sytuacji z tego wyjścia i chłop, wiecie, ja próbowałem mu przegadać coś, ale chłop postanowił, że wiecie, że narkotyki to jest jego wyjście z tej sytuacji. No i co? I taki człowiek już jest, jeśli, jeśli ktoś, ja nie jestem psycholog, żeby pomagać, ani człowiek, który wyciąga z takich nałogów. Ja nie potrafię. Ja mogę mu coś powiedzieć, przegadać, spróbować wytłumaczyć. Oczywiście próbuję. Jeśli jest taka sytuacja, to próbuję.
Ale gościu, gościu po prostu się poddał na starcie i tyle, nie? E, poddał się i nie zamierzał nic z tym zrobić, nie? Jeszcze jak mi powiedział, e, jeszcze jak mi powiedział, że córki nie widzi, nie ma tam kontaktu z kobietą, e, że jeszcze na porodówkę przyszedł naćpany, już wtedy, już w Polsce zaczął, to, to wiecie, od czegoś to się musiało zacząć, ja tam już nie chciałem wnikać, ale mówię mu Grzechu, mówię, osiemnaście tysięcy to jest nic, ludzie mają gorsze długi i z nich wychodzą, tylko trzeba chcieć i właśnie to jest to, to jest taka podstawa w życiu, że jeśli coś chcemy osiągnąć, to przeważnie chęci są tą podstawą, bo jeśli my nie chcemy, to jak mamy coś osiągnąć? No nie da się, samo nie przyjdzie. Chcecie być bogaci? I co? I myślisz, że kupisz, tak jak, nie wiem, ja na przykład nagrałem sobie odcinek, ja, słuchajcie, ja jak nagrałem odcinek o tych zdrapkach, ja tam nie liczyłem, że ja coś wygram w tym. Ja nie liczę na takie pieniądze, bo wiem, że to, to nie trafi mi się. To jest po prostu, wiecie, taka zdrapka może jedna po Polsce krąży z taką większą wygraną i tyle. Albo w ogóle. I wiecie, tam może trafi się dziesięć, pięćdziesiąt, sto złotych, ale więcej nie widziałem. Tam kumpel strzelił tysiąc w zdrapce i tyle. I ja tak poza tym więcej nie widziałem. No i słuchajcie. Yy, co do tego Grzesia. Ja pełno takich ludzi spotykałem za granicą, którzy po prostu ludzie przyjeżdżają. Ja na przykład wyjechałem w celu, żeby zarobić, utrzymać rodzinę, dla siebie coś odłożyć, coś, no wiecie, mieć pieniądze po prostu, nie? A większość po prostu ucieka z Polski przed problemami, jak, jakie ich czekają. E, jacyś komornicy, spłaty, długi, e, nie wiem, nie, w różnych celach wyjeżdżają, naprawdę. Niektórzy nawet po prostu po to, żeby se poćpać i pojarać i tyle. I też tak wyjeżdżają. No ale to wiecie, to ludzie są dorośli, tak? Tylko ja nie mówię, nie chcę was obrażać czy coś, ale jeśli już, bo niektórzy nie mają hamulców, wiecie, jak już zaczynają, popadają w taki e, nałóg tego jarania i ćpania, to już po prostu w nim zostają, tak? I później budzą, wy się obudzicie za parę lat i powiecie, kurde, ja pięć lat, dziesięć lat przećpałem. Prze- wszystko poszło na jaranie i ćpanie. I co? I nic nie masz. A życie ci uciekło. I tyle. Trzeba po prostu się starać, żeby coś w życiu osiągnąć. I słuchajcie, nigdy się nie poddawajcie. To jest właśnie to. Jeśli wam coś nie wychodzi, próbujcie na wszystkie sposoby. Ja jestem tak uparty po ojcu, mam tak, że jak ktoś mi mówi na przykład, że Junior, ty tego nie zrobisz. A ja jestem taki uparty, że to na mnie działa tak, jak czerwona chusta na byka, że po prostu wiecie, jak nie, ja nie dam rady i wiecie, i próbuję, nie? Myślę, to mnie jeszcze bardziej motywuje, także Musi, musimy dążyć do celu i pomagać sobie nawzajem, bo niektórzy naprawdę, słuchajcie, nawet nieraz głupia rozmowa, ja też spotkałem takiego typa, rok starszy ode mnie. A rok starszy ode mnie, a już był poszukiwany przez policję, przez kradzieże, przez jakieś, wiecie, bójki pewnie, nie wiem, ja nie wnikam, ale gościu mi mówił, że po prostu dużo kradł, nie? I kiedyś tak szczerze rozmawiałem z nim, gościu, no fakt, pod wpływem alkoholu, ale wiecie, człowiek pijany mówi prawdę i się po prostu wypłakał, powiedział jak było, całą prawdę, chyba prawdę, też do końca, ale ufam mu, mam nadzieję, że mi powiedział prawdę. I słuchajcie, po takiej rozmowie widziałem, że on po prostu tak jakby coś w nim się ruszyło, taka, wiecie, chęć zmiany po prostu. Wiecie, gościu był taki, że nie wiem, przyjechał do agencji, przyjechał, przyjechał tak jak ubrany był, tak przyjechał. Żadnych walizek, żadnych, żadnych zapasów, nic. Po prostu tak przyjechał, dostał pokój i se w nim mieszkał, nie? Oczywiście tam na jedzenie, właśnie też mnie to bolało, że gościu chodził po sklepach i jedzenie kradł, nie? Aż później mu dawałem to jedzenie, bo... Ale nie chciał. Był taki, widziałem, że po prostu wiedział, że nie, widziałem, że nie lubiał się prosić. Wolał sobie sam ukraść i mieć to. Ale mówię do niego, słuchaj, ja ci jedzenia nie będę żałował. Potrzebujesz, przyjdź, powiedz, ci dam, nie? I mam zapasy, mam pieniądze, ci pożyczę. Chcesz? Jak na jedzenie oczywiście. Wiecie, to jest tak, że często pożycza się też i ludzie nie oddają. Nie, ale ten był tak, że przysz, pożyczył, oddał. Nawet głupie pięć euro, które mu dałem, po prostu i wiedziałem, że nie odda. A wiecie, co zrobił? Przyszedł po pierwszej wypłacie i przyniósł te pięć euro. Aż tak się zdziwiłem, bo zapomniałem o tym nawet, wiecie? A patrzcie, pamiętał. No i dlatego też mu zaufałem temu chłopakowi. W sensie wierzę w to, co on mówił. I widziałem, że coś się z nim, w nim ruszyło, ale nie wiem, czy on po prostu zmienił się, czy nie. Nie mam z nim kontaktu, także wiem, że tam rodzina właśnie go poszukiwała na jakichś stronach na Facebooku. Mówię, dlaczego ty się nie odezwiesz do rodziny? Bo tam ktoś go znalazł w ogóle i no jakoś nie chciał się odezwać. Wiecie, niektórzy tak uciekają i zrywają kontakty ze wszystkimi, nawet z rodziną najbliższą. Nie wiem, mają jakieś swoje, wiecie, no ja nie jestem psycholog, żeby takim ludziom pomagać, nie? Trochę się wypowiedziałem na, na temat tego właśnie zachowania u ludzi. Piszcie, co, co sądzicie o tym. Jak wam się materiał podobał, to oczywiście zostawcie lajka, subika. Sorry za te światło, ale nie mam gdzie po prostu nagrywać. Wiecie, auto to jest chyba jedyny, jedyne miejsce, gdzie ja mogę w ciszy i spokoju nagrać. Także widzimy się w następnym odcinku. A, jest jeszcze link w komentarzu, w opisie do kanału mojego kolegi. On tam tworzy kanał na temat ciekawostek o świecie. Jakby ktoś był zainteresowany, to proszę, wbijajcie. No i co? I tyle. Widzimy się w następnym. Yo!